Witam. Na tym filmie pokażemy sobie pierwsze kroki, które należy wykonać, aby wygenerować kod NC. Pracę rozpoczniemy od wybrania plik, nowy oraz pustego szablonu domyślne metryczne. W szablonie jeszcze nic nie ma. Zarówno widok detalu, jak i widok maszyny jest zupełnie pusty, więc rozpoczniemy od dodania nowej maszyny. Klikamy zatem w maszynę i z folderu Samples wybieramy sobie folder Mill, Tri-Axis Mill i wybierzemy jedną z przykładowych obrabiarek. Maszynę już mamy. W naszym drzewku ona się pojawiła na samej górze. Teraz dodatkowo do maszyny możemy dodać jakiś uchwyt. Klikamy zatem w uchwyt i również z przykładowych uchwytów wybieramy sobie Vices. Uchwyt domyślnie pojawia się na środku stołu. Oczywiście jeśli chcemy, możemy go przestawić, używając jakichś konkretnych współrzędnych, np. w X o 200. Po zatwierdzeniu nasze imadło jest już dodane. Teraz możemy dodać przedmiot obrabiany, tylko oczywiście ten przedmiot obrabiany najpierw musimy sobie zaimportować. Dlatego zatwierdzamy polecenie maszyny i przechodzimy do widoku detalu. Tu z kolei wybieramy plik, importuj i zaimportujemy jedną z przykładowych części, która znajduje się w folderze już wcześniej omawianym Get Started i znajduje się w folderze Milling. Otwieram pliczek Sunpart, który jest w formacie Parasolid. Uruchamiam też diagnostykę tego modelu. No nie zostały znalezione tutaj żadne błędy. No i teraz mamy już nasz model docelowy. Teraz należałoby odpowiednio umieścić w przestrzeni ten nasz plik, czyli wyrównać z jakimiś określonymi płaszczyznami. Po pierwsze widać, że oś Z jest tutaj źle skierowana, dlatego możemy zaznaczyć sobie górną ściankę i wybrać z pierwszej zakładki opcję Wyrównaj Z. Detal jest już obrócony. Chciałbym również, żeby moja oś Y znajdowała się dokładnie pomiędzy dwiema ściankami. Układ chcę ustawić dokładnie na środku, dlatego zaznaczam dwie ścianki z kontrolem i wybieram Wyrównaj Y. Nie mam pewności co do tego, czy teraz układ jest na środku również w drugiej osi, dlatego dla pewności zaznaczę sobie te dwie ścianki i wybiorę Wyrównaj X.
Detal jest już odpowiednio ustawiony, dlatego teraz wchodzimy sobie w pierwsze polecenie, czyli w polecenie część. W oknie importu jest opcja importuj jako nowa część. Jeśli ona jest zaznaczona, to część importowana od razu staje się naszą częścią docelową. Gdyby po kliknięciu tutaj na partię 1 moja część się nie podświetliła, to znaczy, że ta opcja była odznaczona. Należy wtedy sobie wejść w to partię 1 i wybrać naszą bryłę docelową. Do tej części docelowej dodamy sobie przygotówkę. Przygotówka może być stworzona w postaci kostki, pręta, istniejącej już bryły lub też bezpośrednio z pliku. Ja wybiorę sobie kostkę. Wówczas program automatycznie obudowuje mi moją część, zmieniając jakikolwiek wymiar, na przykład długość na 130, kostka symetrycznie powinna powiększyć z jednej i z drugiej strony. Analogicznie będzie w przypadku szerokości. Natomiast co jeśli chcemy zmienić wysokość tylko z jednej strony? Przypuszczalnie chcemy dać naddatek tylko z góry. Możemy wybrać opcję dół, góra, naddatki i wtedy decydujemy dokładnie, ile ma być milimetrów na górze, ile ma być milimetrów na dole. Po zatwierdzeniu tego polecenia i zatwierdzeniu polecenia część, nasza przygotówka nam znika, ponieważ w widoku detalu ona nie jest zupełnie nam do niczego potrzebna. Ona nam będzie potrzebna w widoku maszyny. Natomiast w widoku maszyny wciąż nie mamy tutaj naszego elementu przedmiotu obrabianego. Dlatego wchodzimy sobie w maszynę, klikamy na nasze imadło, ponieważ to do imadła będziemy dodawać przedmiot obrabiany i wybieramy przedmiot obrabiany. On domyślnie pojawia się w układzie imadła. Teraz należałoby go przestawić. Można najpierw przestawić go w zecie, powiedzmy o 100 mm, tak żeby wygodniej się tutaj zaznaczało. Następnie mogę posłużyć się wyrównaniami, czyli zaznaczam sobie jedną ściankę na modelu, zaznaczam z przytrzymanym kontrolem jedną ściankę na imadle i wybieram przyciąganie. Tutaj jest również taka fajna opcja przyciąganie środkowe. Wówczas mamy dokładnie na sobie leżące dwie ścianki. Środek jednej przylega do środka drugiej. Teraz wystarczy jeszcze nasz model przenieść tylko w zecie, na przykład o 25 mm.
I po zatwierdzeniu i zatwierdzeniu polecenia maszyna imadło powinno się samo zamknąć i nasz detal jest już umieszczony na maszynie. Teraz możemy przejść do dalszych czynności, czyli przede wszystkim do tworzenia operacji. Natomiast żeby te operacje tworzyć, to trzeba mieć oczywiście jeszcze jakieś narzędzia. Jak klikniemy w zakładkę narzędzia, zaczniemy od dodania głowicy frezerskiej. Wpisujemy nazwę naszego narzędzia. W nazwie najlepiej unikać polskich znaków oraz nawiasów, ponieważ nazwa będzie się pojawiała w komentarzu, później w G-kodzie. Oczywiście wpisujemy numer narzędzia. Po wpisaniu numeru i kliknięciu przycisku Tab, numer korektora powinien zmieniać się automatycznie. Wybieramy rodzaj chłodzenia, kierunek wrzeciona. Odejście początkowe to parametr, który później można ustawić w danej operacji, tak żeby na odejście początkowe narzędzie wracało nam po każdej operacji. Kolor obróbki przy symulacji to kolor, jaki będzie wyświetlany później w symulacji. W ostatniej zakładce możemy ustawić sobie średnicę narzędzia na 63, tolerancję dna. Widać, że każdy parametr po kliknięciu na obrazku pojawia się dokładnie, za co odpowiada. Długość krawędzi skrawającej, kąt orientacji, ilość płytek, średnicę trzonka. Tutaj sobie ją oczywiście trochę zmniejszymy. Długość narzędzia. No i określamy dokładnie również samą płytkę. Oprócz tego w zakładce trzonek, tutaj część parametrów będzie się powtarzać. Wybieramy rodzaj trzonka, czy jest to trzonek cylindryczny, odwrócony stożkowy, czy może jakiś inny, bardziej skomplikowany. Wpisujemy średnicę trzonka, długość całkowitą naszego narzędzia, średnicę wierzchołka, długość dna oraz kąt. Po zatwierdzeniu Nasze narzędzie powinno pojawić się na liście narzędzi, natomiast w widoku maszyny po wybraniu tego narzędzia ono powinno pojawić się w naszym wrzecionie. Teraz możemy przystąpić do pierwszej operacji, czyli planowania góry. Planowanie jest o tyle wygodne, że właściwie nie musimy robić do niego struktury. Struktura utworzy nam się automatycznie. Jeśli mamy naddatek na przygotówce, no to wystarczy zaznaczyć górną ściankę na naszym modelu. Ściankę zaznaczamy dwukrotnym kliknięciem lewego przycisku myszy. Następnie wchodzimy w zakładkę frezowanie i wybieramy planowanie. Wpisujemy nazwę naszej operacji. Również nie posługujemy się tutaj polskimi znakami ani nawiasami. Będzie ta operacja wyświetlana, nazwa operacji będzie wyświetlana w komentarzu. Wybieramy narzędzie, czyli naszą wcześniej utworzoną głowicę. Ona od razu pojawia się w widoku detalu, tak żebyśmy widzieli, czy to narzędzie jest odpowiednie do tej operacji. No i wprowadzamy parametry. Szybkość obrotów możemy wprowadzić na dwa sposoby. Albo wpisując prędkość skrawania, czyli VC, albo wpisując obroty. Po wpisaniu jednej z wartości i kliknięciu przycisku Tab, druga wartość powinna obliczać się automatycznie. Analogicznie jest z posuwem. Możemy określić sobie dokładny posuw na ząb albo wpisać wartość w milimetrach na minutę. Osobno decydujemy o szybkości posuwu na płaszczyźnie XY oraz w osi Z. W tym przypadku zagłębiać się będziemy poza materiałem, więc nie ma to tak istotnego znaczenia. Natomiast gdybyśmy zagłębiali się w kieszeń, zamkniętą kieszeń, wówczas należy ten posuw oczywiście odpowiednio zmniejszyć. W tej operacji, aby pojechać po całej naszej przygotówce, należy użyć parametru użyj poprzedniej przygotówki. Jeśli ten parametr jest wybrany na tak, to program bierze pod uwagę cały naddatek, który jest na przygotówce, no i powinien splanować całą przygotówkę, a nie tylko fragment tej ściany. W zakładce sposób możemy zmienić szerokość, czyli odległość między ścieżkami w rzucie z góry i ona również jest wyrażona na dwa sposoby, albo w milimetrach, albo jako procent średnicy narzędzia. Jeśli wpiszemy ją procentowo, to po kliknięciu przycisku Tab wartość w milimetrach powinna się przeliczyć i analogicznie oczywiście w drugą stronę. Teraz po zatwierdzeniu operacji program powinien utworzyć nam ścieżki narzędzia. Planowanie robimy w jednym przejściu. Teraz po kliknięciu na operację powinniśmy zobaczyć efekt, jaki będzie po tej operacji. Żeby sprawdzić, czy wszystko wyjdzie poprawnie, możemy wejść w symulację i kliknąć sobie Play.
Teraz możemy przejść do tworzenia kolejnych operacji. No i zrobimy sobie tutaj kieszeniowanie. Oczywiście kieszeń można zaznaczać pojedynczo, czyli wybrać sobie na przykład dno jakiejś kieszeni i po wybraniu kieszeń w strukturach program sam nam tą kieszeń wykryje, wykryje jej głębokość. Natomiast poza taką metodą możemy wybrać polecenie kieszeń, a następnie zaznaczyć cały nasz model. Wtedy program wykryje nam kieszenie wszędzie tam, gdzie tylko może, stworzy jeden folder, no i ewentualnie poinformuje nas, że nie wszędzie udało się taką kieszeń czy łańcuch utworzyć. Jak często taki folder kieszeni obejmuje większość naszego modelu, więc znacznie potrafi ułatwić tę sprawę. Teraz do tej kieszeni dodamy sobie obróbkę kieszeniowanie, czyli wchodzimy w zakładkę frezowanie i wybieramy kieszeniowanie. Wpisujemy nazwę operacji. Nie stworzyłem żadnego narzędzia, więc tym razem posłużę się biblioteką. Czas otwiera się taka domyślna biblioteka Esprita. Mogę tutaj wybrać sobie typ narzędzia na endmill, czyli frez palcowy. No i wybierzemy sobie jakiś frez, na przykład ósemkę. Tutaj również użyjemy parametru użyj poprzedniej przygotówki na tak, tak żeby program wiedział dokładnie, gdzie jest jeszcze naddatek materiału do zebrania. W zakładce sposób wybieramy wzór ruchu narzędzia i zmienimy go sobie tutaj na Profit Milling. O samej obróbce Profit Milling powiemy sobie szerzej w innym filmie. Na dzień dzisiejszy wystarczy powiedzieć tyle, że jest to obróbka, która utrzymuje stały kąt opasania narzędzia, no i nie pozwala do tego, żeby narzędzie gdzieś w jakichś miejscach było bardziej obciążone niż w innych. Dodatkowo mamy tutaj szybkość obróbki dla obróbki rowków, gdzie możemy wypełnić sobie te parametry innymi wartościami niż dla obróbki zgrubnej. No i to też sobie zrobimy. Tu wpiszemy jakieś inne parametry, na przykład VC100 i posuw 0.05 oraz inną głębokość przyrostową, na przykład 3 mm. Głębokość przyrostowa ustawiana tutaj będzie dotyczyła wszystkich obszarów, które nie są uznane jako rowki, czyli wąskie fragmenty materiału. W zakładce zgrubna ustawimy sobie parametry. Tutaj VC może być znacznie większe.
Również posuw może być większy. Aż posuw w zecie, ponieważ istnieje szansa, że będziemy zagłębiać się gdzieś tutaj w materiał części jakąś spiralą. Damy sobie znacznie mniejszy, na przykład 500 mm na minutę. Szerokość dla obróbek takich szybkościowych, czyli szerokość przejść w rzucie z góry, ustawiamy zazwyczaj na znacznie mniejszą wartość. Można wpisać to albo jako procent średnicy narzędzia, albo wyrażone kątem opasania. Po zatwierdzeniu program powinien utworzyć nam ścieżki narzędzia dla niemal całego modelu. Całość operacji możemy zobaczyć sobie na symulacji i sprawdzić, czy nie ma tutaj żadnych kolizji. Jeżeli to jest koniec mojej pracy, jeśli chciałbym z tej ścieżki wygenerować już gotowy G-kod, no to muszę wejść sobie w pierwszą zakładkę, czyli w zakładkę ustawienia i wybieram kod NC. Ponieważ jeszcze nie wybierałem żadnego postprocesora, to program mnie o to od razu zapyta. Tutaj muszę wybrać jakiś postprocesor, dlatego klikam sobie na tą ikonkę przeglądania. No i w folderze post powinny znajdować się przykładowe postprocesory. Jest tutaj na przykład postprocesor do frezowania w trzech osiach. No i wybieramy sobie otwórz. Ewentualnie zmieniamy folder lub nazwę pliku. Domyślnie jest to nazwa dokumentu. I wybieramy OK. Tu też wybieramy OK. I w tym momencie został wygenerowany program. Program jest dosyć długi przez technologię Profit Milling, ponieważ jest tutaj bardzo dużo ścieżek narzędzia. Na początku mamy jeszcze listę narzędzi. Tak jak mówiłem, narzędzia będą pojawiały się w komentarzach. Tak samo nazwy operacji, więc należy tam unikać polskich znaków oraz nawiasów. I to już wszystko, co chciałem pokazać na tym filmie. Mam nadzieję, że się podobał. Gdyby mieli Państwo jakieś pytania, to w opisie filmu znajduje się adres mailowy, na który te pytania można kierować.